Siemanko, siemanko. W jaki sposób bez użycia jakichkolwiek narzędzi przenieść i wywiercić poprawnie otwór? Przykładowe połączenie. Mamy kantówkę i teraz ja z tej kantówki obetnę dwa krótsze kawałki z jednej i z drugiej strony. I chciałbym też również zobaczyć, czy to się sprawdza. Jeszcze tego nie sprawdzałem. Będziemy potrzebowali kantówkę, dwa małe gwózdki. Nie widać ich, nie? No pewnie, że nie, bo są tak małe. I będziemy potrzebowali przynajmniej taśmę malarską. Okej, okej, to tniemy. Odetniemy sobie. Tutaj nie ma znaczenia jaki kawałek. Jakiś kawałeczek trzeba sobie tutaj odciąć. No to jedziemy. Tak, zaznaczymy sobie, że to jest ta strona. Teraz zaznaczymy sobie drugą stronę. Dwa, dwa. I przetniemy gdzieś tutaj. Kantóweczkę, kantóweczkę mamy dociętą. I teraz o co mi chodzi? Teraz chodzi mi o to, że chciałbym połączyć za pomocą kołków do drewna, kołków drewnianych. Chciałbym połączyć w taki sposób. W jaki sposób to zrobić, żeby teraz tutaj w środek nawiercić otwór, żebyśmy mieli to równo. Na początek w zasadzie trzeba tylko znaleźć przekątną. Pamiętajcie o tym, że im dokładniej tutaj wytrasujecie sobie linię, tym dokładniej przeniesiecie, tym dokładniej przeniesiecie punkt na drugą stronę. Dobra, i teraz bierzemy nasz mikrogwózdek. Przykładam ten gwózdek tutaj, żeby, żeby sam łepek gwoździa był na skrzyżowaniu dwóch linii. Ściskam i co się dzieje? Mamy tutaj odtrasowane, odbity łepek. Widać? Widać. Tutaj z jednej strony ciach.
Wkładamy kołeczek. Wkładamy z drugiej strony kołeczek. O, coś za mało. O, chyba coś za jasno. I, i mamy złożone. Czasami przeglądanie różnych portali typu Instagramy, nie Instagramy się przydaje, bo ja Wam powiem szczerze, że ja nie jestem miłośnikiem kołkowania w taki sposób. Mi to gdzieś zawsze jakieś problemy stwarzało. Widać mnie? Aha, widać, no. Zawsze problemy stwarzało. Pozdrawiam serdecznie tutaj autora i pomysłodawcę tego, w jaki sposób prosto, szybko i bez jakichś specjalnych przyrządów można po prostu przenieść sobie dwa otwory, żeby połączyć kantóweczki. Przydało się. Zostawcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół. Od tego ta łapka jest. Chociaż ja Wam powiem, czy to jest łapka w górę, czy to jest łapka w dół. Robicie ruch na kanale, więc z każdej Waszej opinii i decyzji i tak jestem zadowolony. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania. Dzwoneczek pozwoli Wam na obserwowanie mojego kanału. Pozdro, do następnego odcinka.